Na program zaprasza Regionalne Centrum Animacji Kultury. W gruncie rzeczy każdy dzień jest dniem spania w miejscach publicznych. Wystarczy zajrzeć na sale wykładowe, posiedzenia zarządów, czy też wybrać się na przejażdżkę komunikacją miejską. Trudno się zresztą dziwić. Sen to czysta przyjemność, regeneracja mózgu i organizmu. No i oczywiście marzenia senne. 28 lutego to oficjalny dzień spania w miejscach publicznych. Mam dziś dla Was propozycje, które będą w stanie skutecznie Was wybudzić. 28 lutego zapraszamy do Galerii Dakko Kostrzyńskiego Centrum Kultury na wernisaż wystawy malarstwa Dariusza Milińskiego Pamiętnik ulicznika. Będzie to wystawa wyjątkowa, bowiem znany w Kostrzynie artysta obchodzi w tym roku jubileusz 50-lecia pracy twórczej. Podczas wernisażu będą więc niespodzianki dla publiczności. Artysta to założyciel grupy artystycznej Pławna 9, twórca Zamku Legend Śląskich, Muzeum Przesiedleńców i Arki Noego. Niestrudzony animator kultury, tworzy plakaty, pisze książki, wiersze, teksty piosenek, scenariusze teatralne. Jeżeli go nie znacie, musicie poznać. Koniecznie. 28 lutego w Hydrozagadce Zielonogórskiego Ośrodka Kultury recital Pauliny Gołębiowskiej. Dzięki wieloletniej współpracy z Tomaszem Jędrzejewskim powstał autorski projekt wokalistki, która stanowi podsumowanie dotychczasowych poszukiwań i inspiracji. Brzmienie zespołu ciężko zakwalifikować do konkretnego gatunku muzycznego, ponieważ kombinacja osobliwości tworzących projekt jest wyjątkowo różnorodna. Można odnaleźć w nim elementy jazzu, soulu, popu. Nie brakuje także elektronicznych brzmień, które dodają świeżości i charakteru. Nie prześpijcie babskiego wieczoru w Klubie Kultury MCK 1 w Gorzowie Wielkopolskim, który już w sobotę 29 lutego. Wstęp wolny, a od 16 na panie będą czekały darmowa kawiarenka, stoiska przedsiębiorczych kobiet, które podzielą się swoimi pasjami, wiedzą i produktami. Występy, warsztaty, maseczki, zabiegi. Również w sobotę w Sulęcińskim Ośrodku Kultury Klub Ubulka wystąpią Farben Lehre, Dr. Misio i Analogs. Żywiołowe koncerty zawsze grane na maksa to bez wątpienia znak rozpoznawczy tych zespołów. U Bulka będziemy mieć wszystko w pigułce. Farben Lehre i Analogs z pewnością przyciągną wieloletnich fanów, natomiast formacja doktora Misio to męska załoga pod wodzą Arka Jakubika, jednego z najbardziej rozpoznawalnych polskich aktorów, znanego ze świetnych ról dramatycznych w filmach Wojtka Smarzowskiego, m.in. Wesele, Dom Zły, Drogówka czy Kler. Arek na muzycznej scenie należy do jednych z najbardziej żywiołowych frontmenów. Na koniec tradycyjnie konkurs. W komentarzach wpiszcie utwór, w którym pojawia się motyw snu. Spośród nadesłanych odpowiedzi wylosujemy zwycięzcę i przyznamy nagrodę niespodziankę. W tym tygodniu to już wszystko.
Ja wracam do zdrowej drzemki. Pamiętajcie, że niezależnie od tego, czy śpi się jak suseł, czy niemowlę, trzeba zawsze wstać prawą nogą.